Zwód nożycowy podwójny. Cel: zyskanie przewagi nad przeciwnikiem i wprowadzenie go w błąd. Zyskaj przewagę nad przeciwnikiem zwodem wykorzystującym ruch twojego ciała. W tym zadaniu będzie to dwukrotne przeniesienie nogi nad piłką. Prowadź piłkę prawą stopą. Sprawiaj wrażenie, jakbyś zamierzał poprowadzić piłkę w prawo. Unieś stopę i przenieś ją błyskawicznym ruchem dookoła piłki, z tyłu do przodu, wykonując przy tym większy krok prawą nogą. Następnie wykonaj ten sam ruch nogą lewą i przenieś ciężar ciała na lewą nogę, po czym błyskawicznie zmień kierunek i poprowadź piłkę w prawą stronę.